Dzień dobry Państwu. Witam Państwa serdecznie. Od jakiegoś czasu jestem namawiany do stworzenia cyklu wywiadów na temat służb specjalnych, takiej tematyce operacyjnej i na temat kontrwywiadu. Kiedyś prowadziłem takie wykłady, ale to było dawno. Prowadziłem na uniwersytecie, prowadziłem na różnego rodzaju szkołach i wojskowych, i cywilnych. Postanowiłem wrócić do tego ze względu na, po pierwsze, wiek i pozostawieniu po sobie czegoś, co można nazwać swoistym testamentem. Jestem w tej chwili w zupełnie innej galaktyce, proszę Państwa, niż byłem, no ale wracam do tej galaktyki pułkownika Piotra Wrońskiego na chwilkę. Wykłady te będą na kanale Ilony Arte i moim. Kanał jest muzyczno-artystyczny, no ale tu mogą znaleźć się wykłady. Nie będzie pewnie zbyt dużo wyświetleń, ale trudno. Chcę, proszę Państwa, przybliżyć Państwu przede wszystkim kontrwywiad. Kontrwywiad, o którym mało kto mówi, jest bardzo mało filmów o kontrwywiadzie, w ogóle jako takim. Wszędzie wszyscy się koncentrują na wywiadzie, Jamesach Bondach i tak dalej, nie rozumiejąc zresztą polskiej specyfiki. Ja o tym chcę do tego wrócić. Te wykłady będą krótkie i bardzo proste. Ja dzielę je na części. Dzisiaj będzie taki wykład wstępny, co to jest w ogóle kontrwywiad i o co w tym wszystkim chodzi. Dobra, bez dużego gadania. Zaczynamy. Aha, jeszcze jedno. Jeśli Państwo spodziewacie się super sensacji, to już się wyłączcie, bo to jest bardzo teoretyczne będzie i chodzi o to, abyście Państwo zrozumieli również, że kontrwywiad powinien być w Polsce najważniejszą służbą z wielu przyczyn, o których będę mówił, że żebyście wiedzieli, w jaki sposób, nie chcę z was uczynić łowcami szpiegów, wręcz odwrotnie, bez sensu jest, bo każdy, bo wszyscy chcą być łowcami szpiegów i wszyscy wszędzie widzą szpiegów, a tak naprawdę to nie widzą, żadnego nie potrafią znaleźć. Chcę również powiedzieć, że żeby się służby niezbyt nie denerwowały strasznie tak bardzo, bo siedzicie w tej tajemnicy i nie rozumiecie, że bez ludzi żaden kontrwywiad nie ma żadnych szans. Bez ludzi jako bez społeczeństwa i społeczeństwo powinno być uświadomione. Robiono to przed wojną, bo kontrwywiad wydawał podręczniki, książki popularne dla leśników, dla innych przedstawicieli niezwiązanych z kontrwywiadem, po to po prostu, żeby móc stworzyć coś, co się nazywa prewencją kontrwywiadowczą.
Pierwszy wykład będzie wstępny. Przede wszystkim, co to jest kontrwywiad? Dla wszystkich jest to po prostu łapanie szpiegów. Tak, jest to rzeczywiście łapanie szpiegów, ale jest to przede wszystkim przeciwdziałanie, e, przeciwdziałanie aktywności obcych wywiadów i obcych służb specjalnych, bo nie zawsze to działa tylko wywiad, na terenie kraju, który powinien chronić. Ja mówię o Polsce, więc na terenie Polski. A więc pełne przeciwdziałanie, ale również w naszych warunkach, ze względu na położenie geograficzne, na uwarunkowania polityczne, na nasze granice, nawet na ukształtowanie terenu. Kontrwywiad pełni także rolę częściowo wywiadowczą i płytkiego wywiadu. Bo wielokrotnie czysto wywiadowcze informacje uzyskiwałem pracując w kontrwywiadzie, a nie w wywiadzie, ze względu na Kaliningrad, ze względu na Białoruś, ze względu na Ukrainę, również ze względów na Niemcy. To niestety tak się dzieje. Musicie mieć pełną świadomość, że teraz, obecnie wywiad działa z różnych pozycji. To, że centrala rosyjska jest w Moskwie, nie oznacza, że działa tylko z Moskwy. Mieliśmy przykłady działania z terenu Hiszpanii, Ameryki Południowej, Chin, Czech, Słowacji. Ja miałem również przykłady na temat Białorusi, Litwy, ale również i Niemiec. Działania wywiadowcze Rosjan organizowane właśnie są na tym terenie. Oczywiście gdzieś jest zawsze jakaś centrala, ale o centrali to, to troszeczkę później, może nie w tym wykładzie. Łapanie szpiegów nie oznacza siedzenie na ambasadzie tylko i wyłącznie, tak mówię, siedzenie na ambasadzie, czyli monitorowanie działalności placówkowej, bo, bo rezydentury wywiadowcze są umieszczone w placówkach, często nazywa się to rezydentura oficjalna, chociaż ona nigdy nie jest oficjalna, ale w naszym pojęciu tak się mówi, głównie rezydentury placówkowe. Jak również rezydentury, ale również w zwalczaniu działalności z pozycji nielegalnej, z pozycji N. Przypominam, nielegał to jest oficer o, o specyficznym, zmienionym trochę życiorysie, udający na ogół kogo innego, ale zawsze to będzie oficer wywiadu. To jest taka jest różnica między agenturami. Ponieważ wywiad działa za pomocą różnego rodzaju źródeł i patrząc na gradację tych źródeł, to są informatorzy przypadkowi bardzo często, kontakty operacyjne bądź informacyjne, czyli kontakty, które nie do końca mogą wiedzieć, że rozmawiają z oficerem wywiadu, agenci, czyli ta najwyższa kategoria informatorów, ale na tym wszystkim zawsze będzie oficer. Albo oficer z centrali, oficer prowadzący, ewentualnie oficer sieci nielegalnej, czyli nielegał, który także jest oficerem, który może prowadzić źródła, może je łącznikować, a może również w jakiś sposób je monitorować, bądź może robić własną działalność ze względów operacyjnych, nie dekonspirując się przed źródłami. Różnie to bywa.
Różnie to bywa. I zadaniem kontrwywiadu jest paraliżowanie, neutralizowanie, uniemożliwianie tego typu działalności. Mamy generalnie kontrwywiad, który zajmuje się monitorowaniem placówek, placówek i rezydentur wywiadowczych na placówkach. Moim zdaniem powinien patrzeć na wszystkie strony, tylko że z sojusznikami załatwia się inaczej, ale mamy zawsze kraje głównych przeciwników i te kraje po prostu i te kraje monitorujemy bardziej. O tym będę mówił w cyklu wykładów na temat kontrwywiadowczej charakterystyki terenu. Ten jest wstęp. Ale również właśnie działalności z pozycji przykrycia, z pozycji N, z pozycji nielegalnej. Ja generalnie zajmowałem się działaniem tak zwanymi nieortodoksyjnymi miejscami przykrycia, czyli działaniem wywiadu z rosyjskiego i krajów byłego Związku Radzieckiego, z, z pozaplacówkowych, z różnych miejsc pozaplacówkowych. W pewnym momencie to się połączyło w dwutysięcznym roku, bo część placówki musieli zaangażować, ale ujawniono wtedy szereg infrastruktury wywiadowczej rosyjskiej. I tę infrastrukturę powinien kontrwywiad paraliżować w zarodku i ją niszczyć. I to jest właśnie kontrwywiad. Ale jeszcze jest jedno. Kontrwywiad powinien prowadzić także działania, ja to nazywam złożonymi działaniami kontrwywiadowczymi, wywiadowczymi, mającymi na celu właśnie ujawnienie bądź uniemożliwienie działania tego typu jednostek agenturalnych i innych operacji. Złożone działania kontrwywiadowcze typu działania oferenckie, jeszcze o tym powiem, nie dzisiaj, ale to zrobię taki, taki o oferentach wykład. Działania nie tylko kontrwywiadowe, nie tylko, nie tylko oferenckie, działania inspiracyjne, dezinformacyjne, jak również powiedziałem, płytki wywiad z, jak to jest w różnych innych krajach. Płytki wywiad robiony z pozycji, z pozycji wywiadu. Przy czym płytki wywiad to jest pewne swoiste nasze wewnętrzne określenie, bo to nie chodzi o, nie chodzi tylko o płytki wywiad w sensie obszarowym, to stref przygranicznych, czy przeciwnika, czy takich enklaw jak Kaliningrad, czy trochę, ale to także jest pewna część działań wywiadowczych wymierzonych bezpośrednio w służby przeciwnika, działań kontrwywiadowczych wymierzonych bezpośrednio w służby przeciwnika na terenie tego przeciwnika. To dość skomplikowane, ja nie chcę mówić o szczegółach, bo część takich działań sam robiłem i to są działania naprawdę tajne, więc lepiej o tym nie mówić.
Uwarunkowania polskie. Polska leży w określonym miejscu i, i przestrzeni, prawda? W określonej przestrzeni. Jest to płaski kraj, bardzo łatwy do przejścia przez zorganizowane jednostki wojskowe, to z jednej strony. Z drugiej strony jest to kraj, który leży na pograniczu dwóch wielkich sił. Sił zachodnich, jest właściwie pomiędzy siłami zachodnimi, to w sensie na przykład Niemców czy nawet Amerykanów, jak i sił wschodnich, przede wszystkim wschodnich, a więc Rosji. Zawsze na tym terenie działy się różne walki. I te uwarunkowania, tworząc jakikolwiek kontrwywiad, trzeba mieć na uwadze. Bo co to powoduje? Powoduje również, że niektóre działania w Polsce wywiadów obcych są, mogą być wymierzone nie przeciwko Polsce, ale to mogą być różnego rodzaju działania, działania wywiadowcze, ofensywne, mniej ofensywne, które mają paraliżować przeciwnika, robiące na trzecim terenie, jakim jest Polska. Konkretnie pewne gry, które pewnie tworzą Niemcy czy Amerykanie z Rosjanami, mogą się odbywać na terenie Polski. Ściganie tego z punktu widzenia prawnego jest troszkę bez sensu, bo nic nie udowodnimy, bo tutaj nie ma, zresztą ja o tym zaraz powiem, szpiegostwa. Natomiast, proszę Państwa, należy to po prostu monitorować. Trochę tak, jak to robią Szwajcarzy i trochę tak, jak to robią Austriacy. Należy to po prostu monitorować. I czasami wyciągnąć dla siebie szereg korzyści. W służbach partnerskich jest łatwo, nie liczmy na to, że oni o wszystkim będą informować, bo nie będą, bo każdy kraj, każdy wywiad działa na rzecz swojego kraju przede wszystkim, a ponieważ nawet jeżeli z Amerykanami mamy dziewięćdziesiąt dziewięć procent zbieżnych interesów, to zawsze jest ten jeden procent, których Amerykanie nie powiedzą. I tu zadaniem kontrwywiadu jest to, żeby nie przekroczyło to to jeden procent i żeby nikt nie przesadzał. W wypadku kraju przeciwnika jest zupełnie inaczej. Te uwarunkowania z, z jednego, z pewnego mm, powodu, znaczy te uwarunkowania powodują, że kontrwywiad musi również być zaangażowany w pewnym momencie, w niektórych swoich aspektach w politykę międzynarodową, politykę obronności, trochę nie dublować wywiad, bo z innej pozycji działa, ale ten wywiad w jakiś sposób, ten wywiad w jakiś sposób uzupełniać, prowadząc również korelacji własnej informacji. Ja będę mówił tu o strukturze służb specjalnych, jaka powinna być, ale na przykład jestem zdania, że powinien być jeden wywiad w Polsce i to wojskowy, a kontrwywiad powinien być poza instytucjami, bo jest moim zdaniem najważniejszy. O uwarunkowaniach będziemy mówić jeszcze głębiej w kontrwywiadowczej charakterystyce terenu.
Prewencja to jest to, o czym nikt nie pamięta. O prewencji kontrwywiadowczej. Proszę Państwa, prewencja kontrwywiadowcza jest swoistą podstawą działania. Musicie Państwo wiedzieć, że wszelkie paragrafy wszędzie na świecie, udowodnienie działalności wywiadowczej jest bardzo trudne, bo tu trzeba udowodnić świadomie działanie. Nam się wydaje, że te paragrafy pakowane i tak dalej, i tak dalej, że one tak się zmienione, ale to nie jest prawda. Generalnie, tak jak to zawsze robią Amerykanie, robi F B I, czeka się do momentu, w którym ujawni się środki łączności i ewidentne działania wywiadowcze, a więc na przykład rozmowy, które, które są rzeczywiście rozmowami wywiadowczymi, przekazywanie materiałów, finansowanie bezpośrednio przez wywiad danej osoby w, za materiały, to trzeba udowodnić. Zarówno Amesa, jak i Hansena złapano na obsłudze schowków, czyli tak prawdę mówiąc przejęto środki łączności. Nam też, ile razy żeśmy złapali szpiega, udawało się nam przejąć środki łączności, bo to dla sądu jest ewidentną działalnością wywiadowczą. I żeby to udowodnić, ale jest szereg rzeczy, których nie byłem w stanie udowodnić przed sądem działalności szpiegowskiej, ale wiedziałem, że to szpieg. Wówczas następuje tak zwana w różny sposób neutralizacja. Oczywiście, proszę Państwa, nie mówmy tutaj o neutralizacji takiej, jak jest na filmach, że człowiek gania z karabinem, rozwala drzwi, w ogóle jakieś cuda, bo to się w Polsce w ogóle porobiło niesamowicie, tylko to jest szereg działań, które powodują, że paraliżuje się działalność danego osoby bądź danej siatki szpiegowskiej i ta siatka się rozpada albo po prostu ucieka z Polski. Miałem parę przykładów, w których rzeczywiście figuranci już nie wiedzieli, co zrobić, więc nagle spakowali się i wrócili do Moskwy. Tak to się robi i to jest właśnie prewencja. Ta prewencja związana jest bardzo z kontrwywiadowczą charakterystyką terenu, bo trzeba dokładnie przewidzieć, gdzie i kiedy, gdzie mogą uderzyć przeciwnicy i kiedy. Trzeba znaleźć słabe punkty, trzeba zabezpieczyć te punkty, ale znaleźć również, określić, które informacje i które obiekty będą finansowane, nie finansowane, tylko będą aktywne, będą po prostu interesujące kontrwywiadowcze. Zaznaczam tu, że obiektem może być wszystko. Obiektem jestem ja, jest moje mieszkanie, jest dzielnica, w której mieszkam, jest miasto, w którym mieszkam, czyli Warszawa. Są zakłady zbrojeniowe, są zakłady energetyczne, jest województwo, jest cała Polska. To wyjdzie przy kontrwywiadowczej charakterystyce terenu, proszę Państwa, która jest moim zdaniem podstawą działania kontrwywiadu i rozkładania sił i środków. Bo przy prewencji, dzięki właściwej prewencji kontrwywiadowczej dochodzimy do czegoś, co się w Polsce w ogóle nie używa, czyli tak zwanej ekonomii operacyjnej. Po prostu chodzi o to, żeby siły i środki rozkładać tam, gdzie rzeczywiście potrzeba, a nie tam, gdzie zwyczajowo są. Przykładowo, e, tylko tutaj zaznaczę, że z mojej ocenie największe ekspozytury kontrwywiadu polskiego powinny być na zachodzie Polski, czyli na wschodzie Polski oczywiście, czyli przy granicy rosyjskiej, ale również na zachodzie Polski i to nie w tych głównych miastach, nie do końca w głównych miastach typu Poznań, Wrocław, Szczecin, tam też oczywiście, ale również w mniejszych miastach, takie jak Legnica i tak dalej. Nic nowego nie odkrywam, ponieważ główne ekspozytury wywiadu, kontrwywiadu przedwojennego były również w tego typu małych miastach, w których toczą się różne rzeczy. Dlaczego? No to jest właśnie kontrwywiadowcza charakterystyka terenu mówi. I oczywiście, że Rosjanie będą prowadzić również operacje z pozycji placówki, ale operacja z pozycji placówki ma to do siebie, że wywiad zakłada, że placówki są monitorowane. I o wiele łatwiej w Polsce, ze względu na przykład na ruch przygraniczny, jest wielkość kraju i łatwość w ogóle komunikacji w naszym kraju, prowadzić operacje z terenu Kaliningradu, czyli z terenu Rosji, mogąc dojechać do Olsztyna, a nawet do Warszawy w momencie i z niej wrócić i zniknąć. Przy tej ilości ruchu ludzi i ruchu granicznym jest to praktycznie nie do opanowania. Nie do opanowania. Więc to jest właśnie to, czym powinien się zajmować kontrwywiad. Przewidywać tego typu zdarzenia i rozkładać siły i środki tam, gdzie one są rzeczywiście potrzebne. W tej chwili o wiele mniejsza, moim zdaniem, personel może siedzieć na ambasadzie w Warszawie, ale większy powinien być w Rzeszowie. Wiadomo dlaczego, po prostu. Tak samo w przemyśle. Niestety poprzednie władze zlikwidowały wydziały zamiejscowe w wielu miastach. Dla mnie paranoją jest, że Gdański, Szczecin obsługują całe wybrzeże, ale to już inna sprawa, o tym nie chcę dokładnie mówić. Musimy również założyć, że Rosjanie znają te słabe punkty, ponieważ celem również wywiadu w tym momencie obcego, ale w tym momencie ja wolę mówić o rosyjskim, jest na przykład umieszczenie w środku służb, bądź też w środowiskach dochodzących do służb swoich źródeł, w jakiejkolwiek przykryciu, czy oficerów nielegalnych. Oczywiście creme de la creme jest umieszczenie oficera w środku swojego własnego, bądź zwerbowanie jakiegoś oficera naszego, ale to jest, proszę Państwa, inna sprawa, ale w źródłach dochodzących, czy dziennikarzy, czy różnych innych środowisk jest to bardzo możliwe i to jest działanie do kontrwywiadu. Musicie również działaniem kontrwywiadu przeciwdziałać temu i określić te punkty, w których można wejść. No właśnie. Na tej zasadzie, jak jest bardzo strzeżony obiekt, jak robiłem e, Jak robiłem ochronę i system ochrony dla bardzo strzeżonych obiektów, nie tylko służb specjalnych, a obiektów, obiektów w Polsce, no to zawsze szukałem dziury, które ja tam mogę wejść. Po prostu tak to jest. Tak to bywa. I oczywiście kontrwywiad, jak mówiłem, no są operacje złożone. Operacje złożone mające na celu właśnie ujawnienie, sparaliżowanie, sprowokowanie obcego wywiadu do działań, które ujawnią, ujawnią infrastrukturę wywiadowczą. To są to, co nazywamy kontrwywiadowczymi, kontrwywiadowczymi operacjami złożonymi. One mogą być wykonywane z pozycji centrali, na ogół są wykonywane z pozycji centrali, ale zawsze są, ale bardzo często są realizowane poprzez pewnego rodzaju mniejsze regionalne źródła. Czasami jest to działanie, bo jedno takie robiłem, robione za granicą przez kontrwywiad, robione za granicą. O, jedno takie zadanie zrealizowałem rzeczywiście i ono zagrało w Polsce, co prawda, mimo że realizacja była za granicą, w jednym z krajów, wtedy jeszcze nie natowskich, ale obecnie jesteśmy z tym krajem w NATO. I, i realizacja przez Rosjan tego działania, z ich strony oczywiście, sprowokowanie tych Rosjan, to trwało ze dwa lata. Po dwóch latach odezwali się, ale w Polsce. Do tego, do, to był efekt tego działania, co pozwoliło nam na wyeliminowanie określonych aktywów i sparaliżowanie określonego fragmentu tej ich działalności. Na tym to wszystko polega, proszę Państwa. W wielu wypadkach to nie jest praca taka, jak widzimy na filmach. I to nie tak wygląda. Tu nikt nikogo nie ściga po ulicy z szybkimi samochodami. Ja z przerażeniem słyszę niektórych udających kontrwywiadowców, oficerów kontrwywiadu, którzy mówią, wchodzę do knajpy, wywalam drzwi jednego w łeb, drugiego w łeb. Proszę Państwa, zasada jest taka. Kontrwywiad jak gdzieś wchodzi, to grzecznie otwiera drzwi, najlepiej kluczami, podrobionymi bądź nie, albo szparakami. Zachowuje się bardzo cicho, sprawdza wszystko, zostawia po sobie taki idealnie ten sam porządek i tak samo ma to pomieszczenie wyglądać, jak wygląda, jak je zostawił właściciel. Zamyka za sobą drzwi, wychodzi i udaje, że go nie. Tak działa kontrwywiad, proszę Państwa, prawdziwy. Te wszystkie huki i tak dalej, strzały, krzyki, to dobre jest, proszę Państwa, na filmie, bo to się ładnie sprzedaje, bo w rzeczywistości to wszystko wygląda inaczej. Ja wiem, że ja się narażam tutaj, ale z przerażeniem patrzę na jednego Na kilku takich osób, które uważają się za kontrwywiada, za kontrwywiad, a po prostu były to po prostu źródła, które wykorzystano w sposób bez wiedzy nawet tych źródeł, w nieumiejętny zupełnie sposób do działań przeciwko czemuś, co jest nie do końca wspólnego, nazywam ze szpiegostwem i w celu po prostu bezsensownym chyba tylko po to, żeby zarobić, żeby zrobić troszeczkę P R-u sobie. Nie o to w tym chodzi, proszę Państwa. Również jeśli sytuacja wymaga polityczna, to wszystko zależy od kierownictwa politycznego państwa, ewentualnie przeciwnik trochę przesadzi, nagłaśnia się tą sprawę. W wielu wypadkach tego typu neutralizacje, zamknięcia, ekspulsje, różne inne rzeczy robione są w absolutnej tajemnicy i nawet o tym nie wiemy, że tak się dzieje. Ktoś jest, jest i nagle znika, proszę Państwa, a potem się pojawi w Moskwie pod innym nazwiskiem albo się nie pojawi. No, różnie to bywa zresztą z Rosjanie. Pamiętajcie również, że tego typu działania bada wywiad i studiuje wywiad. Wszystkie swoje wpadki wyciąga wnioski. Porządny wywiad opiera się na wnioskach, proszę Państwa. Ja zawsze w raportach i w tych wszystkich trzeba napisać możliwe, możliwe zagrożenia, ale wielokrotnie analizuje się wszystkie błędy. Jeżeli sprawa się nie uda i tak dalej, trzeba dokładnie analizować wszystkie błędy. I powiem szczerze, że największych organizacjach kontrwywiadowczych na świecie, czyli kontrwywiadach świata, zespół analityków analizujących błędy bywa często o wiele większy od zespołu planistów, bo to jest najważniejsze. Dobrze, proszę Państwa, bo już za długo gadam. Zapraszam Państwa na następny wykład. Nie wiem, czy one będą regularnie, czy nie. Być może jutro nagram kolejny i opublikuję. Również z tego względu, że ja osiemnastego idę do szpitala i nie wiem, ile ten szpital mi zajmie, więc przypuszczam, że tydzień będę zupełnie nieobecny w sieci, chyba że jeżeli tam będzie można nagrywać i umieszczać, to może coś zrobię, nie wiem. Także zapraszam Państwa, mam nadzieję, że Was nie zanudziłem. Nie mam tu żadnych tablic, innych rzeczy, to nie jest nowoczesne, to jest stare, siedzi gadająca głowa na czarnym tle i gada, i w dodatku niedogolona, brzydka, z wadami swoimi i wyglądu, wymowy. Patrzę się. O to w tym nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyście pamiętali o tym. I kolegom z kontrwywiadu i ze służb przypominam, że bez społeczeństwa nic nie zrobicie. A społeczeństwu przypominam, że nie wszyscy są szpiegami. Często ludzie są głupi i naiwni. I jak się wszędzie widzi szpiegów, to się żadnego szpiega nie znajdzie. Tak to jest. Dziękuję Państwu. Do zobaczenia na następnym wykładzie.